Popłucz ząbki i wypluj. Tak i... <laughs> Dobrze. Teraz ja. Uwaga. Lusia? Tak? Dobra, trzymaj. Proszę. Ale nie pij, tylko wypluj. Dobrze. Tak, popłukane. <laughs> Mało się napiłaś. Proszę jeszcze raz. Trochę więcej weź. I teraz. Dobrze.
<laughs> Brawo, córeczko.
<laughs> Możesz myć zęby niedługo taką fajną pastą. Jeszcze? To teraz razem. Trzymaj w buzi. Jeszcze tatuś. I 3, 4.
Uwaga.
Hmm?
Pluj. <laughs>
<laughs> Razem udało się.
Brawo.